Witajcie ludziska. Koniec listopada. Dzisiaj mamy pierwszy grudzień, więc konkurs został zamknięty. Spisałem sobie wszystkie niki ludzi biorących udział w tym konkursie. Okazało się, że jest Was aż sto siedemdziesiąt osiem osób. Także ponumerowałem wszystkie niki. Wcześniej oczywiście spisałem. Wrzuciłem w generator liczb i mam liczbę czterdzieści jeden. Patrzę, kto się ukrywa pod tym numerem i mam elegancko czarno na białym. A więc wygrywa pan o niku Zbieracz Darek. Tutaj jak widzimy, pan Darek ma jakiś kanał. Nie sprawdzałem jeszcze dokładnie, o czym nagrywa. To jest akurat dla mnie bez znaczenia. Także gratuluję bardzo, panie Darku. Zapraszam pod film, napisać komentarz, odezwać się. Musimy dogadać ze sobą kwestię przekazania tego miernika oraz kluczy regulacyjnych, ale to jeszcze nie wszystko. Firma Mercator postanowiła dorzucić się do konkursu i przekazała dla zwycięzcy taki oto multitool z logiem Shindaiwa i jeszcze do tego czapeczkę, kaszkietówkę, logo Echo, więc myślę, że jest całkiem ciekawie. Dziękuję wszystkim za udział. Odzew był dość spory, co napędza mnie raczej do działania. Kiedyś w przyszłości na pewno powtórzę ten ruch. Nie wiem kiedy. Zobaczymy. Czas pokaże. Będziemy żyli, to i będziemy robili, jak to się mówi. Zabawa już się skończyła, więc na dniach chytamy się z powrotem za pilarki i jedziemy dalej. Dzięki za obejrzenie materiału. Trzymajcie się wszyscy. Cześć.